Jezus, jestem chodzącą sierotą. Dosłownie, nie wiem, czy to widać, czy nie widać, ale <laughs> szłam po tych schodach, są dość bardzo strome. Do łazienki wylać wodę ze szklanek, umyć szklanki właściwie. I na schodach powinęła mi się noga, więc szklanki, które trzymam w obu rękach do góry, cała woda na mnie, więc mam bardzo mokre włosy. Całe plecy, aż po sam... Kurde, ja nawet nie wiem, jak to wam pokazać. Wszystko z tyłu <laughs> praktycznie mam rozmoczone, zamoczone. A za minut 10 mam klientów. Nawet nie wiem, jak się wysuszyć, więc super.
A few moments later.
No dobra, żeby nie było, że jestem mała sierota albo duża sierota, to jestem gigantyczna sierota, bo właśnie <laughs> mam jakieś 3 minuty do przyjścia klientów i wylałam sobie kaweczkę. No, jest super, jest ekstra. Zaczynamy kolejny <laughs> dzień, zaczynamy wtorek w pracy. Na szczęście, albo na nieszczęście, mam dzisiaj tylko dwoje klientów i później troszkę się oddam pracy w stylu projektowania nowych wizytówek, ulotek, voucherów, banerów i tak dalej, więc trochę, trochę roboty jest. I tyle. I witam się z wami bardzo serdecznie, życzę wam miłego dnia i do zobaczonka jutro. Pa, pa!